Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich. Zachęcam do przyjęcia Bożego Słowa na trzynastą niedzielę w ciągu roku, tak zwaną zwykłą. Sięgamy do tekstów Pisma Świętego, bo one są dla nas miarodajne, ale jednocześnie zobowiązujące jako największy dar Boży. W tym słowie przychodzi zawsze do nas Bóg ze swoim przesłaniem, ze swoją mądrością, miłością, ze swoim jakimś określonym planem do człowieka. Pragnie nam go odsłonić i dać nam światło, abyśmy ten Boży plan mogli zrozumieć i realizować w swoim życiu dla naszego dobra. Bo zawsze w tym Bożym Słowie kryje się drogowskaz, czyli Boża mądrość dla naszego życia. I sięgamy do tekstu z drugiej Księgi Królewskiej. Opisuje ona proroka Elizeusza, który głosi Boże orędzie i jednocześnie przychodzi do pewnej miejscowości, gdzie była kobieta bogata, która zawsze nakłaniała go do spożycia posiłku. Ilekroć więc przechodził, udawał się tam, by spożyć posiłek. Gościła go, przyjmowała chętnie, a zarazem pewnie i słuchała jego słowa. Powiedziała ona wówczas do swego męża: oto jestem przekonana, że świętym mężem Bożym jest ten, który ciągle do nas przychodzi. Przygotujmy mały pokój na górze, obmurowany i, i wstawmy tam dla niego łóżko, stół, krzesło i lampę. Kiedy przyjdzie do nas, to tam się uda. I kiedy pewnego dnia przyszedł tam Elizeusz, udał się na górę i tam ułożył się do snu. Ale wówczas powiedział do swego sługi: co można uczynić dla tej kobiety? Świadczy nam tyle dobra, tyle miłości bezinteresownej. Tak nam pomaga w naszej podróży apostolskiej głosić słowo. Co można dla niej uczynić? I ten ów sługa mówi: niestety ona nie ma syna, a mąż jej jest stary. Rzekł więc: zawołaj ją. Zawołał ją i stanęła przed wejściem. I powiedział: o tej porze za rok będziesz pieściła syna.
Słowa proroka pełne ufności wobec Boga. Słowa, które wypowiada w imieniu Boga również i z mocy Boga, spełniły się. Rzeczywiście otrzymali ten dar bycia rodzicami. Doświadczyli działania łaski. Tak, tam, gdzie się przyjmuje Boże Słowo radykalnie, z ufnością, z wiarą, gdzie nie poddaje się w wątpliwość działania mocy Bożej, tam się spełnia to, czego człowiek najgłębiej pragnie. Oni pragnęli dziecka, ale dopiero łaska Boża, Słowo Boże uzdolniło ich naturę do wydania na świat owocu miłości, jakim jest dziecko. O tej miłości też będzie mówił Pan Jezus w Ewangelii. I to takiej, która ma swoją hierarchię, gdzie na pierwszym miejscu w tej miłości ma być Bóg. Na pierwszym miejscu człowiek powinien kochać Boga. To jest dopiero prawdziwa logika czy hierarchia. I zdrowa, mądra i po prostu godna człowieka. Na pierwszym miejscu kochać Boga. Czytam. Jezus powiedział do swoich apostołów: kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Czyli tutaj pierwsza miłość musi być skierowana do Boga, bo Bóg jest miłością, Bóg jest źródłem miłości. To Bóg daje nam taką miłość, która nas dopiero uzdalnia do prawdziwego, zdrowego miłowania drugiego człowieka, każdego bez wyjątku. Dopiero od Boga przychodzi ta miłość, która człowieka uzdalnia i uzdrawia do miłości prawdziwej, bezinteresownej, służebnej, zdolnej do poświęceń. Bez odniesienia do Boga miłość będzie płytka, powierzchowna, czasami no, krzywdząca. Co jesteśmy świadkami w tym świecie. Świat też mówi dużo o miłości, bardzo dużo. Miłość preferuje, miłość lansuje, ale widzimy, jakie tragedie dzieją się z takiej miłości. Ile łez płynie, ile cierpienia, ile smutku, ile bólu, ile tragedii. Tak, miłość bez Boga będzie miłością skrzywioną, miłością bardziej egoistyczną, miłością wykorzystującą drugiego człowieka i sprowadzającą go do roli korzyści czy przedmiotu. Taka będzie ludzka miłość. Miłość Boża będzie miłością altruistyczną, miłością do, zdolną do poświęcenia, do służby, miłością bezinteresowną, miłością, która daje, która się cieszy, że drugi może róść, dojrzewać, że drugi może stawać się sobą.
Miłość Boża nie ogranicza człowieka. To ludzka miłość ogranicza, miłość go zawłaszcza ludzka, miłość go w jakiś sposób zniewala, ta ludzka. Miłość Boża wyzwala człowieka, daje mu przestrzeń myślenia i działania, jak gdyby jest siłą do jego wzrastania, dojrzewania osobowego. Miłość Boża jest dynamiczna, twórcza dla człowieka. Pomaga mu zachować swoją tożsamość, godność, a zarazem rozkwitnąć w tym człowieczeństwie, by później tę, tę miłość nieść drugim w taki sam sposób. Tylko prawdziwej miłości możemy się nauczyć od Boga. Jezus jest prawdziwym źródłem tej miłości i wzorem tej miłości. To do, przychodząc do Jezusa, możemy się nauczyć prawdziwej miłości, która prowadzi do świętości, czyli do wewnętrznej, wewnętrznego bogactwa i twórczości służby. Dlatego czytam dalej. Pan Jezus mówi, kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Świat prowadzi do zguby, do zatracenia, to widzimy tak, aborcja, eutanazja, to wszystko, homozwiązki, to jest zatracanie człowieka, niszczenie. Natomiast Jezus prowadzi do życia, prawdziwego życia, tego doczesnego, które będzie miało ostatecznie finał w wieczności jako szczęście z Bogiem. Miłość Boża nie zagraża człowiekowi, ale go właśnie wzbogaca, czyni go wielkim, świętym i po prostu daje mu poczucie własnej wartości, tożsamości i godności. Wielka i szalona różnica. Boża miłość i ludzka miłość to dwie skrajne rzeczywistości w znaczeniu, że Boża miłość jest pozytywna i błogosławiona, natomiast ludzka jest no, wątpliwa, żeby tak delikatnie powiedzieć, albo nawet i szkodliwa. I dlatego czytam dalej. Kto was przyjmuje, mówi Pan Jezus, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Właśnie miłość Boża jest miłość Boża i ludzka, zanurzona w Bogu, jest miłością zawsze służebną, a ta jest zawsze twórcza. Ona przynosi wzajemny rozwój temu, kto służy, ubogaca go radością i szczęściem i pomnaża dobra duchowe w nim, a tego, który, któremu się służy, podnosi na duchu, daje mu nadzieję, daje mu odczuć, że nie jest w doświadczeniu bolesnych sam, ale ktoś obok niego jest, ktoś mu służy, ktoś go podtrzymuje w nadziei, może na kogoś liczyć. Taka jest cywilizacja Ewangelii. Taka jest kultura życia, która płynie z Ewangelii, z przyjaźni z Jezusem. Inny świat ludzki, godny człowieka. Świat pełny pokoju i braterstwa.
Miłość bez Boga jest miłością często zaborczą i właśnie pełną niepokoju, czy też właśnie wojny, tragedii. Czytam dalej. Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, nagrodę sprawiedliwego otrzyma. Czyli właśnie to nasze życie może mieć finał i nagrodę w zależności od stopnia naszej rozumienia tej miłości i służby w tej miłości. I dalej czytam. Kto poda kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie, nie utraci swojej nagrody. Nasze życie będzie poddane Bożej ocenie ostatecznie. Za czyny miłości będziemy sądzeni i czyny miłości nas doprowadzą do, miło- do wie- wieczności, do spotkania z Bogiem. Czyny miłości, czyny pełne służby. Również sięgamy do listu do Rzymian świętego Pawła. Święty Paweł mówi, że ta nowa rzeczywistość zaczyna się zawsze dla człowieka od Chrystusa, który nas jednoczy ze sobą w chwili chrztu. I czytam. My wszyscy, którzy otrzymaliśmy chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć, by umrzeć dla grzechu, by stać się nowym stworzeniem. Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć zostaliśmy razem z Nim pogrzebani po to, abyśmy i my postępowali w, nowe, w nowym życiu, jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. Ochrzczony człowiek ma coraz bardziej być świadomy, do kogo należy, do Jezusa i Jego Kościoła. I że ma naśladować swojego Pana Jezusa Chrystusa we wspólnocie Kościoła. Ma nieść miłość temu światu, bo sam w tej miłości jest zanurzony przez wiarę i chrzest i kolejne sakramenty, które go umacniają. Dlatego cieszmy się i dziękujmy, że jesteśmy chrześcijanami. Uwielbiajmy za to Pana Jezusa, ale i chciejmy tej łaski strzec, w niej wzrastać i ją umacniać, bo jest to konieczne, aby ona owocowała czynami miłości wobec drugich ludzi, czyli tego świata. Zapraszam na Eucharystię, bo ona jest źródłem prawdziwej miłości. Szczęść Boże.